Cześć, z tej strony Maciej z socialflow.pl i w tym wideo porozmawiamy o tym, jak budować swobodę, jak budować swój rozpęd w rozmowach z dziewczynami, w rozmowach z ludźmi, tak abyś mógł czuć się w pełni swobodnie, nie myśleć, nie analizować, tylko w pełni naturalnie, autentycznie i w pewny siebie sposób angażować się z osobami, z którymi rozmawiasz. Więc jeżeli zależy Ci na tym, żeby stać się bardziej pewną siebie i swobodną osobą, szczególnie obejrzyj to wideo do ostatniej minuty, ponieważ poznasz tam sekret utrzymywania kontaktu wzrokowego, który sprawi, że samo spojrzenie na dziewczynę, która Ci się podoba, będzie generować w niej duże zainteresowanie. Więc teraz wprowadzę Cię za kulisy mojego programu Przełam swoje bariery i pokażę Ci fragment rozmowy, którą miałem ze swoim klientem, który jest na początku swojej ścieżki i jest w trakcie budowania pełnej swobody w rozmowach z dziewczynami.
Zauważyłem przy tych podejściach takie swoje różne problemy właśnie, jeśli chodzi o ten rozpęd, nie? Już mam zrobiony ten rozpęd i już zaczyna mi coś wychodzić. Fajnie gadam, gadam, tutaj z jedną, tutaj z drugą. Jest chwila przerwy i tak jakbym musiał od początku zacząć. Jest znowu jakaś blokada, nie? Jakaś ściana, znowu jakiś taki, nie wiem, dziwny strach czy coś w tym stylu.
A ile trwa ta przerwa?
I czasem 15 minut, czasem z pół godziny, bo czym dłużej musiałem się dłużej jakby rozkręcić. Właśnie zauważyłem, że chyba nie można robić przerw po prostu, jak się chodzi po mieście, bo to mnie nagle zaczyna gdzieś tam blokować.
Bardzo ważne jest to, żeby mieć tą natychmiastowość, czyli jak widzisz dziewczynę, to od razu zagadujesz. I kolejną bardzo ważną zasadą budowania rozpędu jest to, żeby minimalizować czas pomiędzy interakcjami. Więc im bardziej jesteś w stanie skrócić tą przerwę pomiędzy jedną rozmową z człowiekiem a drugą rozmową z człowiekiem, tym łatwiej i szybciej będzie ci utrzymać i rozwijać rozpęd. Nawet jeżeli to jest jakaś babcia, która idzie, zagadać z nią, żeby nie tracić tego. Nawet bym sobie wyobrażał to w ten sposób dla osób bardziej wizualnych, że masz taki pasek rozpędu i za każdym razem jak rozmawiasz, budujesz go. Im dłużej rozmawiasz, tym bardziej się buduje, buduje, buduje. Jak przestajesz rozmawiać, on spada. I jak przez pół godziny z nikim nie pogadasz, spadnie do zera, straciłeś to. Więc musimy cały czas trzymać tą piłkę w grze, cały czas podbijać ten rozpęd i zacząć to lubić, po prostu płynąć na tej fali. Skończyłeś rozmawiać z jedną dziewczyną, zaczynasz rozmawiać z drugą. Nawet jeżeli to jest krótka rozmowa, łapać cały czas tę interakcję. Trzecią zasadą jest to, żeby wprowadzać stopniowość, czyli zaczynasz od małych interakcji, jeżeli coś jest dla ciebie za trudne i budujesz coraz bardziej. Czyli na początku to może być zapytanie o drogę, o godzinę, powiedzieć cześć, przybić piątkę, zapytać taksówkarza, jak mu dzień leci, zapytać dziewczynę w Burger Kingu, czy lubi swoją pracę, jakieś takie małe rzeczy, małe wyzwania i budować coraz większe wyzwania. Na przykład przybijesz piątkę z dziewczynami, teraz przybij piątkę, zatrzymaj i zapytaj, czy znają jakieś fajne kluby. I zaczynasz coraz bardziej to budować. Więc stopniowość, minimalizacja czasu pomiędzy interakcjami i natychmiastowość, jak widzisz dziewczynę, od razu zagadujesz. I to są takie trzy zasady, warto to mieć w głowie i się sprawdzać, czy trzymam się tych zasad. Jak będziesz to miał w głowie, będzie ci dużo łatwiej wchodzić w rozpęd i przeważnie będziesz tracił rozpęd, bo złamałeś którąś z tych zasad.
No ja właśnie też taką głupotę robię, że tak selekcjonuję, do kogo chcę podejść, a to tak jak mówisz, to trzeba po prostu byle do kogo.
Że to mnie strasznie zblokowało.
Mhm.
Albo też jakąś taką mam głupotę w głowie, że idę, już widzę, że chcę zagadać i na przykład pochwalić dziewczynę, że ładnie wygląda, nie? I w głowie mam coś takiego, tak, mówię, to jest taka straszna głupota, że się zastanawiam, czy powiedzieć, że to jest, nie wiem, żakiet albo kurtka. Wtedy rozmowa wewnętrzna, ona już się zbliża do mnie i wtedy ja już nie wiem, co powiedzieć i po prostu przechodzę dalej. Po prostu zamiast cokolwiek powiedzieć, że fajna, nie wiem, tam po prostu kurtka czy coś tam, nawet jak źle powiem.
To jest to, co możesz powiedzieć. Hej, fajny żakiet, czy to kurtka? I to jest twój opener. Werbalizujesz swoje myśli bez filtra. To jest kolejny klucz. Nie analizowanie, czy ta dziewczyna jest za stara, za brzydka, po prostu rozmawiać z każdym. Z staruszkiem, z taksówkarzem, z młodszą dziewczyną, ze starszą dziewczyną. Rozmawiać z każdym, po prostu budować ten rozpęd społeczny i nie filtrować ludzi. I tak samo nie filtrować swoich myśli. Ta myśl okej, ta nie jest okej. Po prostu dać sobie z tym płynąć i zaufać sobie. Więc jak nie wiesz, czy to żakiet czy kurtka, to pytasz się, hej, sorry, zastanawiałem się, czy to żakiet, czy kurtka. A czym się różni żakiet od kurtki? Zdajesz się znać na modzie, bo jesteś taka ogarnięta pod tym względem. Co masz na myśli, że jestem ogarnięta? No taka ładna, ogarnięta dziewczyna z ciebie. Może mi doradzić coś, próbuję się ubrać. Nie wiem, czy podoba ci się ta koszulka z House'a, czy nie. W jakich sklepach lubisz, jak faceci się ubierają? Fajnie. Miałeś kiedyś chłopaka? Super. Wiesz, jakby to może być tak głupia rozmowa jak to i to zaczyna działać. Dla niektórych dziewczyn nie, dla niektórych tak, ale im więcej tego robisz, tym bardziej w tym jesteś w stanie płynąć. Widzisz, że te rzeczy, które ja mówię, to nie są jakieś super sprytne teksty na podryw, bo to nie o to chodzi. Ja nie mam filtra, czy to jest wystarczające, czy to jest super tekst, czy nie. Bo to jest problem, ten filtr jest problemem.
I jeszcze jedną rzecz, co właśnie zauważyłem u siebie, co mnie totalnie, że tak powiem, rozprasza. Mam problem z utrzymaniem kontaktu wzrokowego.
To jest ważne.
Widzę, że mnie dziewczyny obserwują i zamiast utrzymać ten kontakt, to mi automatycznie ucieka, tak nawet nie potrafię nad tym zapanować. Czy masz jakiś sposób, żeby poćwiczyć właśnie utrzymywanie kontaktu wzrokowego?
Super, że zwracasz na to uwagę. Jesteś takim jakby dobrym coachem dla siebie, bo te elementy, które zauważasz, to są dokładnie takie elementy, które dobry coach by zauważył u ciebie i kontakt wzrokowy jest jednym z fundamentalnych, bo jak tego nie masz, to nic nie będzie działać, bo to jest takie okno do duszy i widzi się energię drugiego człowieka po jego oczach i to jest taki główny punkt wizualny, w który zawsze patrzymy i wokół którego orientuje się całe postrzeganie człowieka.
Mhm.
Jak mówię, oczy nigdy nie kłamią. Jest taka scena ze Scarface'a, jak tam jadą kabrioletem po imprezie.
Mhm.
Eyes never lie, Chico. I oczy nigdy nie kłamią, bo to jest takie okno twojej duszy, więc to jest coś, co najpierw trzeba ogarnąć. To, co mi bardzo pomogło, to jest to, zacząłem medytować z otwartymi oczami. Po prostu znajdowałem sobie punkt, na przykład na ścianie znajdowałem sobie punkt, albo gdzieś patrzyłem na róg krzesła, albo coś, co jest w pokoju, znajdowałem ten punkt. Ja po prostu patrzyłem się w ten punkt i wyobrażałem sobie, że patrzę się w oczy osoby, z którą rozmawiam i starałem się czuć jak najbardziej taki zrelaksowany, takie przyjemne emocje czuć, tak się zrelaksować i po prostu tak się oswajać z tym. Więc robiłem coś w stylu łączenia wizualizacji z medytacją, czyli medytowałem z otwartymi oczami i wizualizowałem sobie, że patrzę się w oczy dziewczynie albo innemu rozmówcy, bo kontakt wzrokowy we wszystkich relacjach z ludźmi jest fundamentalny. I to, co się stało po pewnym czasie, po paru tygodniach, ja wtedy poszedłem na studiach do nowej grupy, więc swoją grupę z angielskiego. I była tam taka prześliczna dziewczyna, za którą prawie wszyscy koledzy z roku szaleli. Jedna z najładniejszych dziewczyn. I pamiętam, miałem tak, że siedziałem sobie w rogu sali, ona siedziała w drugim rogu sali, z 30 osób w sali. Ja w tym momencie złapałem z nią kontakt wzrokowy. Trzymam ten kontakt wzrokowy i tak sobie myślę, ciekawe jak długo jestem w stanie trzymać kontakt wzrokowy tak bez przerwy z dziewczyną. Ja sobie siedziałem i patrzyłem się na tą najładniejszą dziewczynę w grupie przez co najmniej 60 sekund non-stop. I ona patrzyła się na mnie. I później, po tej sytuacji, było tak, że zagadywała do mnie, cały czas coś się angażowała, przytulała mnie, pytała, czy spotkamy się po szkole i to był dla mnie taki moment, kiedy poczułem, że mam ogarnięty ten kontakt wzrokowy i że nie czuję żadnego dyskomfortu patrząc się w oczy drugiemu człowiekowi. Parę razy byłem na jakichś takich warsztatach duchowych, z medytacji i były takie ćwiczenia, że siadasz naprzeciwko z kimś. To jest fajne ćwiczenie, które można zrobić. Znaleźć na przykład kogoś, przyjaciółkę, kolegę, kogokolwiek i po prostu siąść z tą osobą i ćwiczyć kontakt wzrokowy. Ja mogę patrzeć się komuś w oczy przez cały dzień, aż mi oczy wyschną. Wiesz, o co chodzi? Takiego fizycznie po prostu się zmęczą. Nie mam problemu. Nie jestem onieśmielony spojrzeniem niczyim. I widziałem, że ludzie po prostu tak nie mogą tego wytrzymać. Mrugają, odwracają wzrok. Układ nerwowy tej osoby szaleje. On taki wow, współczuję tej osobie, że ona czuje się tak niekomfortowo ze sobą po prostu i z drugim człowiekiem. Takie obserwowanie tego, zrozumienie tego i zrelaksowanie się z tym, że patrzysz się w oczy drugiego człowieka jest bardzo ważne. I są różne takie mechanizmy, często z dzieciństwa, gdzieś to jest zakodowane. Jako dorośli później mamy takie, że skąd to się wzięło i trzeba to przepracować. Ja tak miałem bardzo mocno i ta medytacja mi pomogła i po prostu praktykowanie tego. Więc jak będziesz chodził ulicą, patrz się ludziom w oczy i utrzymuj to. Łap się na tym, jak masz tą autonomiczną reakcję, że wzrok się odwraca i po prostu trzymaj to. Uśmiechaj się do ludzi i patrz się ludziom w oczy. Zacznij od tego codziennie, po prostu patrz się każdemu w oczy i się uśmiechaj. I ważne też, żeby uśmiechać się oczami, nie tylko ustami. Bo jeśli uśmiechasz samymi ustami, to to jest trochę creepy. Oczy są bardzo ważne.
No.
I z dziewczynami po prostu ludzie mają takie, jak flirtować. Najłatwiejszym sposobem jest to trzymać trochę dłużej kontakt wzrokowy niż z normalnym człowiekiem. I to jest <laughs> najłatwiejszy sposób na flirt. Jak dziewczyna się patrzy na ciebie w sposób ciągły, serio, trzeba być idiotą, żeby nie widzieć, że jest zainteresowana. No więc takie okazje zawsze warto wykorzystywać, jeżeli dziewczyna ci się podoba.
Dzięki bardzo za tą podpowiedź. Będę to ćwiczył teraz.
Super, że na to zwróciłeś uwagę.
Dzięki serdeczne.
Dzięki, stary.